Hej wszystkim, tu zamknąć drzwi. No i tak. Dziś chciałabym wam pokazać, jak narysować kucyka. <laughs> Taki tutorial głupi. Nie wiem, po co chcę to zrobić, ale po prostu mam jakąś dziwną ochotę. Więc tak, wybieramy sobie czerwony kolor i tworzymy w sumie trzy takie kółeczka. Ja to robię szybko, więc proszę, proszę, proszę się nie śmiać. Wybieramy na przykład niebieski kolor. Przybliżę sobie i zaczynamy. Rysuję tutaj takie, o kurde, takie ucho. Potem tutaj najlepiej jest taki pyszczek wywrócony. Potem najlepiej to jest zakolorować sobie. Będę to robiła szybko, żeby nie stracić marnego czasu. Więc tak, robimy tak. Nogi chyba są najłatwiejsze. Nie rysujcie tutaj żadnych takich prostych pał, tylko rysujcie jakieś takie ładne nóżki. Takie wykrzywione, ja zawsze takie rysuję. Tak, dobra, w ogóle od nowa. Dlaczego w ogóle rysuję w Paincie, nie w tym, co wtedy rysowałam na moich przyspieszonych rysunkach? A bo najpierw jest najłatwiej na tym prostym Paincie, na tym zawsze, którego chyba każdy prawie korzysta. I najłatwiej najpierw jest z niego skorzystać sobie, więc ja z niego będę korzystać i będę wam pokazywać. Więc tak, robimy takie coś jak ja. Mam nadzieję, że robicie. Co chwilę możecie pauzować w sumie wideo i robić to, co ja. Ale mam nadzieję, że jakoś nadążycie, nie? Ja to robię szybko, bo nie chcę tracić czasu. Jak wiadomo, czas jest bardzo cenny. I a zwłaszcza na czas na przesyłaniu filmu. <laughs> Tak, i potem tutaj rysujecie takie nogi obok. Ok, a więc takie coś, jak pewnie będę działało tak trochę nerwowo teraz, bo są już 2 minuty aż tego filmu, ile się nagrywa. Nagrywa się 2 minuty i 32 sekundy. Super. Ok, a więc jak mamy takie coś, powiększymy sobie gumkę Citro Plus. Sobie powiększamy. Tutaj bierzecie czerwony kolor i prawym przyciskiem myszy po prostu wycieracie ten kolor. Sorry za moją głupią klawiaturę. Wybieracie czarny, kolorujecie niebieski na czarny, potem sobie przybliżacie.
O, może tu nie widać do końca dobrze, że tu jest suwak, ale to jest suwak. I potem rysujecie oko. Najpierw najłatwiej jest takie kółko. Potem oczywiście jak chłopaka rysujecie kucyka, to możecie bez rzęs. I potem tu źrenicę. No. I takie coś. Potem sobie rysujecie jakiś tam uśmiech. I tak, na początek najłatwiej jest zrobić sobie taki ogonek zwykły. Ja zawsze taki, jak się uczyłam, rysowałam. Zawsze jak się uczyłam, to taki rysowałam, no. Żebym powiedziała jakoś to wyraźnie, nie? Dobra. I potem robiłam taką grzywę, bo mi się wtedy już nie chciało za bardzo rysować. I robiłam takie coś. No i potem to po prostu kolorowałam sobie, powiedzmy, na jakieś tam kolorki. I to był, powiedzmy, na przykład taki kolor, ale dzisiaj zamiast takiego koloru pokoloruję to na taki kolory. Oczywiście znaczki też możecie dorabiać, jakie chcecie tam. Kurde, już 4 minuty. Na przykład takie gwiazdki, powiedzmy, gwiazdka, taka takie coś. Potem dorabiacie jeszcze tylko tło i gotowe. Mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Jeżeli nie, no to was zabiję chyba. <laughs> Nie no, żeby nie było. Dzięki za oglądanie tego poradnika, a ja teraz tu porysuję zwykłą kredką swojego Bandicama. Dzięki za oglądanie, cześć, na razie i pa pa.